Leśne schronisko, fajnie.
Dobra.
Czas się rozejrzeć dookoła siebie.
Zaczynamy, zaczynamy.
I iść do przodu, powolutku, powolutku, jak ptakan.
A, nie zmieniłem, nie dałem sobie na niej déjà vu.
Drzwi sobie na nie dałeś.
Déjà vu, déjà vu.
Nie, déjà vu. Czemu ktoś tam
Drzwi.
O jest, to jest Legion, to jest Legion.
kuca?
Nie chce mi się grać już.
To grałem w Minecrafta, BuzzAlt, co na to?
Albo w Paydaya.
Albo w Paydaya.
Możecie.
No możemy, jak ty nie chcesz grać już to.
Jaki problem?
No.
Bo w DBD tylko gramy dzięki, znaczy dzięki albo przez ciebie.
No. Zgadza się.
No jak no? Dla widza? Dla widza wszystko.
Bem, bem. Bem, benek, bem. <laughs>
No ja pierdolę, co ona?
Bembekme.
Bembenek, bem. Ładne imię, podoba mi się.
Goni mnie, będę leżał. Kurwa, trzasnęła mnie, nie umiała, tylko tamtą, która była obok, trzasnęła i nie mogła nikogo znaleźć.
Przeżyjesz!
Legionica. Znaczy Legion, bo jest z tym. Z rezydenta. Żołnierz.
O. Pierwszy genon właśnie wybuchł. Teraz.
O, glif tu jest mój.
Niesamowite. Z takiej odległości przy sprincie mnie dziabnąłeś, dziadu? Już to widzę.
Dobra, czekaj, zostaw mnie. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, gdzie ty jesteś? Chyba się obraziła. No trudno.
Nie goni mnie, nie goni mnie, nie goni mnie. A, bo coś słyszę, coś
Właśnie, wronem ktoś
No to przy okazji zawsze.
słyszę.
Leczymy się?
Chcemy się leczyć, czy leczymy?
Nie, dobra.
Leczymy gena. Chcemy się leczyć, czy leczymy?
Tak leci na mocy na nas.
Mój polski jest wspaniały.
Leci na mocy, uważajcie.
Do nas.
O kurwa.
Ja oczywiście wybuchłem gena, nie no. Może sobie wezmę to, co... Z czym gra Stalkiller?
Czyli technika.
Nie wiem, ten perk jest chujowy, ale...
Znaczy, jeżeli wybuchasz geny, to ten perk jest spoko.
No nie, bo ja wybucham, bo nie gram za dużo.
Ja.
I ja się, wiesz, po prostu...
No. Ja stąd spieprzam.
Ja spierdalam.
Pierdolę. Kuźwa, nie umiem go od niego unikać. Ciągle nie bije.
Ja to po prostu umiem chrzanić wszystko. A nie idzie. Muszę, żeby dobrze grać w DBD, muszę sobie dłużej pograć w to. Dziadostwo.
Jezus, no wypierdalaj.
To przynajmniej będę biegał i straszył kruki.
No i biegnie za mną szmata.
O, mam tu jakiegoś gena.
Paletą po ryju i chuj, pierdalaj.
Jej, tanatofobia. Idealnie.
Uuu, chłopaki, chyba dzisiaj nie jesteście przygotowani na DBD.
Kurwa, co ja zrobiłem? Ona obchodziła, ja zrzuciłem paletę.
Nie no, DBD nie jesteśmy gotowi. Na escape roomy jak najbardziej.
Escape room.
No.
No.
No mnie się też trochę już nie chce.
No to zagrajcie se tam w co innego i ja najwyżej pooglądam albo będę grał w DBD.
Ale że mordulce?
No, mordulcem.
O. Czyżby była potężna piramidka?
Oczywiście.
Aha. Masz już setny prestiż na nim.
Nie no, co ty.
No ale tylko 50.
Nie no, jakiś 13, 14.
Co tak słabo? Ty w ogóle mordercą nie grasz?
Nie, mało gram mordercą, to po pierwsze, a po drugie wolę surwa robić.
Mhm.
Za punkty killera, tak? No ty kurwo.
Idę po ciebie, BuzzAlt.
Spoko.
Ruszyłem jak strzała, jak widziałeś.
Kurwa, czy to będzie paleta jakakolwiek, czy nie dostanę paletki?
Nie dostaniesz, po co ci palety?
Dawaj, kurwa. <laughs> Może do piwnicy nie wskoczy.
Może nie.
Jak Jimmy'ego goni.
No nie pierdol.
O, zaraz kolejny gen padnie, bardzo ładnie. I padł gen, padł Jimmy. Normalnie przyszłość przewiduje.
Ja pierdolę!
Ja pierdolę.
Siema, siema, co tam?
Tu mamy gena. Tu mamy totem, tu będzie morderca zaraz. Dlatego spieprzam.
Wiem. A ja otwieram skrzynkę w piwnicy.
Będzie biegł się. Chyba mądrzejsze decyzja niż ja.
A on przyszedł sobie i mnie trzasnął.
O Boże, to biegnie teraz do mnie. Jednak nie.
No nie, będzie mnie chciał powalić, bo kurwa mu się moc skończyła.
O Boże. Dobra. Mam plan.
Został paletą po mordzie.
Pomocy, pomocy.
Tak, idę i ratuję BuzzAlta.
No chyba nie zdążysz, wiesz? On w ogóle ma jakieś takie oślepienie.
Nie zdążę, nie zdążę.
Znaczy nie, chyba ja mu uciekłem, albo on mi odpuścił po prostu.
Tak, nadaje nieświadomy. Tak, odpuścił, bo do naszej dwójki przyszedł. Biegnie do tamtej dziewczyny.
Stwierdził, że jednak da mi fory. <laughs> No właśnie dawno ci nie było. A w co grasz?
Ła, musiałem się udać. Boże, mam zabójcę obok siebie.
Eee! Ja się oddalam z tego miejsca.
Przy szaku się leczą. Chodź do szaka, Badal.
No, no, no.
No dobrze.
Bo ja mam terror gdzieś miałem.
No właśnie.
A, bo tam jest. Tutaj się leczą. O, o. Badal to trzeba wyleczyć.
Dawajcie! Pierw. Trójkę się nie da.
Pierw priorytety. Teraz tą dziewczynę.
A, ja nie mogę.
Ty nie możesz.
To poświecę wam. <laughs> A jeszcze kogoś?
I teraz mnie.
A, sorry. <laughs>
Nie.
A, w DBD napierdalasz. No nie, on tu już biegnie. Kurwa!
Siu. Tak jest, nie trafił. Spowodowałem, że spudłował. I za mną idzie. Chodź tu dziadu, nie bój się na taki wyjść.
On już chyba wie, że ja kurwa jestem do dupy i jeszcze mi w tym meczu totalnie nie idzie. A to jest ta mapa w ogóle, ja nie wiedziałem, że to jest ta mapa.
Tak, to jest ta mapa. Jestem przy wielkim drzewie.
Nie.
Włączył moc, niedobrze.
Kręcimy, kręcimy.
Kręcimy.
Dobra, wyłączyłem go z mocy.
I dobrze.
Zajebiście.
Dwa razy już. Dobra, tamto zniszczył. Wracam się do tamtej lupy.
Ja go ogłuszyłem już dwa razy. Ale też wisiałem dwa razy. O Max, ty to tam się z nim baw, bo ty żadnego haka nie ma.
Ach.
No już biegnie.
Zostawił mnie, uderzył mnie na mocy akuratnie.
Wiem, widzę.
Ale powstrzymywałem go tyle, ile mogłem.
Kurwa, no i nie zdążymy, ty. Zdążymy. Dobrze, poszedł za randomem, to mi się podoba. Jeszcze...
Robię przy szaku gena, jakbyście się zastanawiali.
No to ja idę do ciebie.
Przy szaku w tej lupie.
W lupie, dobra, widzę.
Chodź gena skończyć. Najpierw będzie tak lepiej.
Mhm. Masz adrenalinkę?
Nie.
To trudno.
Mam perka, którego ani razu dzisiaj nie wykorzystałem, czyli...
<laughs> Czasem można zagrać, no ja też gram prawie wcale, że tak powiem.
Pomocy!
Masz adrenalinkę?
Idzie w naszym kierunku.
Nie, nie mam!
No to musisz jeszcze sekundę poczekać. A on tu w ogóle idzie. Ty tutaj do nas idziesz.
Kręć, bo jest blisko już bardzo! Kręć to kurwa!
Lecimy, wstaniesz!
O, siema.
Uhu! To jest brama, nie popatrzyłem, gdzie jest druga.
Może BuzzAlt by się wyleczył? BuzzAlt, no bramy są nie w tę stronę, którą biegniemy. BuzzAlt, stój, wylecz mnie.
Dlaczego tu nie ma palety?
Stój, wylecz mnie.
Nie no, jedno... Gdzie ty jesteś?
Uciekajcie, róbcie! A! Ej, zostawi mnie, zostawi mnie. Ej, co jest?
Czy z nami można? Nie wiem. A Jimmy jeszcze zostajesz, czy nie? Bo Milka się pyta. Czy może z nami?
No zostaję na DBD, ale co?
No pyta się, czy można z nami, nie? Bo jak Jimmy wychodzi, to my idziemy grać w Paydaya. Taki mecz.
Nie no, ja zostaję na DBD, gram w DBD.
No ale... Surwem!
No. No ta, no pewnie.
No dobra, to można. W takim bądź razie.
Ja to myślałem, że wy tu już idziecie, nie?
No myśmy myśleli, że ty też idziesz.
Mam palmę.
No nie no, jak wy idziecie, to ja idę, nie?
Aha.
Uwaga, widział mnie, jednak nie.
Ta się leczy przy prawie otwartej bramie. Dobra, to idę.
No, musisz ty iść, BuzzAlt.
A kto?
Bo mnie goni.
Tylko idę przez środek mapy. Niestety brama jest na 9-9 po drugiej stronie mapy.
Pomocy! No to gratuluję, kurwa.
No to jest pani randomka.
<laughs> Nie było kurwa bliżej?
No, jestem przy tej bramie, tylko bez mordercy.
No bo morderca jest tutaj.
O kurwa, leci.
Dobra, mogę leczyć.
O, pa, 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 pa.
Uhu!
Randomka mnie leczy.
Biegnie za mną. I będę umierał.
No niestety.
Postarajmy się, żeby tak nie wyszło.
A, wbiegłem w kamień. Myślałem, że tu się da przejść. <laughs> No właśnie, tak to właśnie wygląda. A mogłem cię, Jimmy, zostawić.
Tak to właśnie się kończy. No właśnie.
Na pewną śmierć.
Ale tego nie zrobiłeś.
Bo nie jestem chujem.
Dokładnie, jak Arianka.
O.
Co?
Nie, Arianka też by mnie nie zostawił.
Nie, Arianka to jest...
Ja znowu to samo zrobiłem. <laughs> Witaj, gniazdo kruków.
Gniazdo kruku.
Siemka, siemka.
No siema.
Siemka, siema.
Mówiłam już raz, ale chyba mi nikt nie słyszał.
No nie.
Ma Undying.
I jest gdzieś tutaj.
I znowu to jest Legion.
No idę po swojego tego, białego
Boże.
Ła!
tego.
Co?
Aha.
Już czas.
To je, Legion.
Już.
Nie, Legion już widzi mnie, kurwa.
<laughs> No i byłoby na tyle.
Nie. No, daj mi tego. O kurwa. Aha, super. O, tak, jeszcze się zablokuł kamieńka, czaka.
Daj mi to pozbierać. Co?
O!
To jest super.
Jak się wyleczysz, to ten, takie coś ma.
No, breakout, breakout, kurwa.
Mam nadzieję, że nie słychać swojej gierki za mocno.
Nie, nie słychać. I co? Aha, dobra, nieważne.
Bo na konsoli gram i tak.
Nie, ja po prostu strzeliłem z gena. Się nie patrzyłem na ekran znowu.
Kurde. Przydałoby mi się iść, bo jestem jedyny zdrowy, ale mam tak blisko do skończenia gena.
No to skończ, skończ.
To skończę. I pójdę. Polecę.
Dobrze.
Na sprincie.
On i tak idzie w moim kierunku.
To niedobrze.
Bym powiedział bardzo niedobrze.
No to na podwórko.
Tam, padł.
Jak on mnie tak obszedł śmiesznie? Czy ja po prostu tak kamerę miałem, że go nie zauważyłem?
Bardzo możliwe, że kamerę tak miałeś i go nie zauważyłeś.
Właśnie.
To też, że go nie zauważyłeś, to jest...
Znaczy nie, bo kitrałem się, czekałem, nie wiedziałem, z której strony wyjdzie, nie? I tak by mnie pewnie
Ma tego, Boże, że nie słychać go, nie? Nie pamiętam.
Nie, słychać było, słychać.
Ale nie wiem, no ja wisiałam, to nie ma tego. Jak wisisz, to nie masz tego, nie słyszysz od tego jest. Boże, jak on ma pinpeda. Może ja już tak dawno nie grałam w tą grę.
Dobra, idę po BuzzAlta, będę tutaj waszym ściągającym.
No to idź po BuzzAlta, bo o. Białego tego, ogniwa robiłam. Okej. Ja idę
I jeszcze 4 kruki mi zostały.
Ja muszę wyleczyć jedną osobę.
Po obrębie mapy biegaj, to tam masz nawet po dwa kruki. Pokazuję ci. Siedząc takie. Dobra, to ja idę po tego Jimmy'ego.
Idzie, ja wyleczę BuzzAlta i nie wybiegnę mu na twarz, ale postaram się wybiec na twarz.
O kurwa, on tu jest!
No i mam swoją tą.
Tu jest totem.
Mój totemik świecący.
Ej, on ma ten, on... Kurwa, on ma igraszkę.
Nie.
No, tu jest jakaś jedna obok nas.
No o to mi chodziło, no właśnie, że
Gdzie?
No.
to jest gra.
To nie moje.
<laughs>
Tu jest obok, ale nie wiem, czy twoja. No, bo jest zablokowana.
Nie, bo mi się pokazało.
Moja jest obok tutaj Jimmy'ego.
O, tu idzie.
Idzie!
Zdążysz? Zdążysz.
No chyba tak. Dobra, uciekaj! O, aha!
No, jeszcze kurwa narażenie.
Jebane.
Ja pierdolę. Co jeszcze?
O, dobrze, mam mapę.
Chłopaki, ściągamy tego Devoura.
A to ja mam coś, ale to jest moja igraszka.
No tak, tylko...
No ja się postaram.
Moja igraszka jest tu obok tego. Tu koło mnie. Gdzie wiszę.
Aha.
Więc no.
Słyszę.
Na mapie mam tylko jeden totem pokazany i to jest igraszka. Niesamowite.
Nie! Nie!
Dam radę, dam radę, dam radę.
Widzę jakiś świecący.
To jest moja igraszka.
Rób.
No dobra, to chuj.
Bo mi się podświetliło.
Ja znalazłem tylko jeden totem na mojej mapie, to jest niesamowite.
Może za daleko.
Dobra, jest mój. Nie, no to jest mój.
Tam jest jedna igraszka. To wiem, że to jest igraszka.
Dobra, gdzie jest?
Nikodem, przestań.
Nie no.
Ja nie słyszę nic. Mam! Mam! Mam!
Tam gdzie leżysz?
Dobra.
Nie, dobra, nieważne. To czym leży.
Ale niedaleko.
Dobra, widzę.
To i tak jest.
No, zauważyłem cię na mapie mojej krwawej.
No, ściągaj, ja ściągnę Jimmy'ego, ale poczekam, aż ściągniesz tego.
Jestem bo... <laughs> Nie martw się. No, trzeba poczekać na koniec tego, dobra.
No.
Dobra, idę po Jimmy'ego.
Chodźmy razem.
Wszystko.
On idzie już do mnie. Aha.
Daj się wyleczyć, bo sobie zadanie zrobię.
Tu jest igraszka, tu jest kogoś igraszka.
Tak, to mówiłem. Jest Pentimento jeszcze, Boże.
Niedaleko igraszka. Aha, to jest Pentimento wtedy, dobra. No to kurde. Tak myślałam, chciałam to o tym powiedzieć, ale o, to jest ładnie gen zrobiony.
Dobra.
Może to zrobię.
Trzeba zdjąć to Pentimento.
Nie ma sensu. Nie ma, bo właśnie chciałam powiedzieć, nie ma sensu robić to. Dobra.
Ja pierdzielę, co za chłop. Ale se zrobił builda.
Dobra. No.
Może ja dawno w grę nie gram.
Kurwa, czemu tu nic nie ma?
Pentimento. Trzeba Pentimento zdjąć.
He, nie trafił! <laughs>
No. Dobra.
Dobra, ja kończę gena.
Zniszczę tam, gdzie był ten pożeracz totema.
No to raczej to Pentimento jest.
Mhm.
No tak, to jest Pentimento.
Albo Pentiment to jest obok tam, gdzie mój był ten.
Dobra, moc.
Dobra, to ja pójdę zobaczyć.
Na pewno tam jest, przynajmniej dwa są, bo są na leczenie.
Spalona paleta w szaku.
No, dobra.
Cały czas za mną biegnie.
Okej, to ja idę tam to zniszczyć.
Nie dobiegnę do palety.
To Jezu, cześć.
Siema, siema.
No i chuj.
Dobrze było, Bazik, dobrze, dobrze.
Jest tu, dobra, mam.
No jak na to, że ganiałem się w takich głupich miejscach, to nawet nie najgorzej.
Ale on chyba nie zniszczył palety w szaku.
Nie, nie zniszczył.
Bo przez nią przeskoczył.
Dobra, idę po ciebie, bo...
Jeszcze jest gdzieś. Dobra, idź ten, ja tu poszukam.
Dobra.
Jeszcze gdzieś jedno musi chyba być. Bo ja raz, dwa, trzy i czwarta jest ten.
Max, czemu ty znowu nie wziąłeś?
Właśnie nie wiem czemu.
Ale tu miałam laga.
Możesz, kurwa jebana.
Bardzo chciałem go wziąć na siebie, ale nawet nie wiem, gdzie cię goni, Jimmy.
U góry.
U góry jestem.
Ale ja mam lagi.
Dobra.
Czy was też tu tak laguje?
Nie, na razie nie.
Ale ja pierdzielę.
Dobra, widzę.
Gdzieś jeszcze jeden jest totem świecący.
Dobra.
Dobra, dzięki Max.
Tylko idę dalej za tobą, nie? Dobra, podnosi mnie.
Nice.
Okej.
Mam, dobra, mam.
Zajebiście. No, trzeba kręcić te geny, bo jest lipa jak chuj.
No.
To kiedy to musiała być igraszka wtedy, jak komuś ten...
Ta.
No, ja miałem raczej igraszkę jeszcze.
Idzie tam, gdzie ostatni raz widział Jimmy'ego. W stronę głównego.
Okej, dobra. To ja uciekam. No nie, to jest gen, to ja może tego gena zrobię. Jezu, nie gram w tą grę. <laughs> Wszystko mnie straszy.
A czekaj, ja mam tą apteczkę.
I on tu idzie.
Znowu gdzieś zrobi Pentimento.
Czy on tu idzie?
No.
Kurde, ostatni
Kurwa, myślałem, że zdam radę. <laughs> Ja pierdolę.
No ja też myślałem, że radę.
Myślałem, że on od drugiej strony w ogóle przyjdzie. Sorry, Maxik.
Gdzie to może być jeszcze jeden totem?
No i przytunelił mnie.
Zrobił gdzieś Pentimento.
No, ale to wiesz, no.
Może u góry zrobi Pentimento.
On idzie moimi śladami, więc ja mam zgon.
Nie dziwi, no.
Nie, nie idzie moimi śladami. Poszedł do głównego.
Za Jimmym. Boże.
Dobra, spróbuję jakoś wytrzymać.
Dobra, idę cię znowu ściągnąć, aczkolwiek już się nie leczymy tutaj.
No. Ja.
Kurwa, tu był.
Chodź. Tu? Chcesz? No dobrze.
No, jak on go wiesza, no to się zdąży, powinniśmy zdążyć wyleczyć.
No tak.
Jeszcze jak apteczką leczysz.
Leczę, ale już nie całe, bo...
No dobra. Ale i tak zdążymy.
Nie ma tu nigdzie tego totemu świecącego.
Jest na dole.
Na dole? Głównym?
Mhm. Tak, w głównym przy
Dobra.
Kopię coś
oknie.
Dobra, to idę.
i idzie do głównego. Albo nie.
Mhm.
Bo tak?
Nie wiem, nie słyszę go niedaleko głównego.
Ale ja go słyszę. Idę dosyć wyraźnie. A ja jestem u góry w głównym.
No. Jest na dole w głównym i kryje się w miejscu, w którym niełatwo zauważy.
Ja jestem na dole. Na góry teraz, na dole. O, dobra, mam Pentimento.
Dobra.
Jeszcze.
To ja idę totema zrobić.
Max.
Goni mnie.
Dobra.
Max!
O, tu byłeś! Nie zrozumiałem tego, Max.
<laughs> Nie zrozumiałem tego ma.
O Jezu.
Nie zrozumiałem tego.
<laughs>
Serio, kurwa? Padłem przez taką głupotę.
No cóż.
Tak niewiele mi już brakowało, Boże.
Co, nie wystraszyłeś wszystkich kruków?
Nie wiem, nie, chodziło o to mnie, że mnie złapał, bo totalnie zrobił dziwną rzecz i myślę, że ktoś jest w szafie przy mnie.
No bo mnie pewnie widział.
No. I myślę, że tam ktoś jest.
To jest zrobione? Nie.
Ja robię.
No nie wiem, czy to ma <laughs> sens.
No jak nie ma sensu. I tak mamy po dwójce już.
Nie. Boże, ma do dupy. Nie chcę mi się już wiedzieć, bo tak.
Idzie do nas. Dobra. Uciekaj! Dlaczego nie mogę iść?
No i chuj.
<laughs> Dobra, uciekaj, szukaj, szukaj łaz. <laughs> Dobra.
Zobaczymy, bo może cię nie podniesie.
Podniesie mnie.
Podniesie. Dobra, no to zobaczymy, czy coś się tu zrespi, czy niekoniecznie.
No, zobaczymy, zobaczymy.
Nikodem, co robisz? No właśnie. Głośno, głośno nie będę mówić tego, no. Bo publicznie jest.
Ta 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 ciach. W głównym jest, bo dałem addona na to, że jest w głównym.
No to kurwa, teraz mi to mówisz.
Przypomniałem sobie, sorry.
Ajajaj. Mogłem tam kampić. Chociaż pewnie i tak by...
Okej.
Ale zrobiłam zadanko.
Ta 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 ta. Dobra. Ciach. I am Atomic.
Tak to nie wyjdzie. Kurwa, to jest tu. Ej, chuj w dupę.
Żebyście za dużo nie słyszeli.
To...
Dobra.
Lupuj się, tak jest.
Przestań tak robić.
Lupa, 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 lupa. Nie przeskakuj tylko.
Przeskoczę. <laughs> No to i tak nie było, nie miało sensu, Maksiu.
Dalej.
Mogłem się tak gonić w kółko, póki on i tak by mnie złapał.
Przeskoczę.
No byt by cię złapał.
Przeskoczę.
Co?
Byt by cię złapał ostatecznie. Jeżeli byś się ładnie pogonił.
No wokół tego to raczej za długo bym się już nie poganiał.
Nie, mógłbyś do końca się dogonić.
Tak? No przecież on szybciej się porusza.
No, ale patrząc jak to, że tam zawrócił, to
Rączkę. No.
można było zawsze spróbować.